Będzie dobra ryba. I to będzie bardzo dobra ryba. O, wychodzi na środek. Uuu, będzie albo szczupak, albo naprawdę ładny okoń, albo coś podpięte. Ale to będzie coś dużego. Jest. Jest. Witam serdecznie na kanale Wędkarstwo kropka p l. Dzisiaj w poszukiwaniu okonia na odcinku miejskim. Zaczniemy może od tego miejsca. Także zaczynamy takie konkretne wędkowanie. A teraz zobaczcie, co złapałem przed chwileczką. Szukałem, szukałem, aż mam nadzieję, że znalazłem. Pierwszy okonek niestety bez brania, bez holu. Poszukałem, nie miałem kamery włączonej, ale teraz zaczynamy nagrywanie, a ten niech wraca do wody. Mamy, ale to był szczupak. To był szczupak. Od razu się spiął i w sumie dobrze, że się spiął. Jak stał, to może pójdzie sobie gdzieś indziej i okonie bardziej ruszą. Mamy. Mamy niedużego skraba, ale jest, tak? O. Nieduży, nieduży, no nie. Zmykaj. Mamy kolejnego. Wziął dosłownie przy samym tutaj brzegu, ale jest pięknie ubarwiony. Czerwone płetwy. Znowu nieduży. Znowu nieduży, czekamy na większe. <laughs> Wyskoczył aż. Ale fajnie. Powoli, powoli, może nadziubiemy ich trochę.
Ale trzepnął pięknie, ale go nie wpięłem, ale paprocha ściągnął. Ale fajne trzepnięcie było, bardzo fajne. Nie wiem, czemu się nie wpiął. Widocznie pociągnął tylko delikatnie za paprocha. Nie wessał go po prostu całego, ale było ładne, ładne, ładne branie. Mam nadzieję, że przybliżyłem to na wędce i zobaczyliście, jakie było trzepnięcie. No ale próbujemy. Właśnie się zastanawiam, czy nie pójść na drugą stronę, bo tutaj mi trochę te ziele przeszkadza, a tam będzie troszeczkę inaczej. Może by było lepiej. Ale jeszcze parę rzutów tutaj wykonam. Zobaczę. Jeszcze jeden rzut i pójdę no jednak na drugą stronę. Tak mi się umaniło i tak też zrobię. O, było puknięcie. Ale to bardzo, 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 bardzo delikatne. Jest. Jest. Teraz nie było puknięcia, było tylko przytrzymanie. Ale przytrzymanie to właśnie taki malutki okonek. Dobra, mykaj. Mykaj. Trochę źle robię, bo wypuszczam tutaj. To może się za chwilę skończyć. Nie wiem, czy nie lepszy. Miał być ostatni rzut, miałem pójść na drugą stronę. <laughs> Może się skończyć szybciej niż mi się wydaje, tak? Ja wyznaję zasadę, że okoń odprowadza stado. Chociaż niektórzy twierdzą, że nie odprowadza. Ja uważam tak i tego się będę trzymał. Ale widać, że jest tu trochę okoni. Gdzieś się tutaj skupiły. Może nie są jakieś na razie porażająco duże. Pierwszy był chyba największy.
Ale to nie znaczy, że nie ma ich więcej tutaj. No jest. O, będzie większy chyba. No będzie dużo większy. O proszę, no gdzieś taki jak poprzednie. Fajny. Już taki dwadzieścia parę centymetrów, tego dwadzieścia parę centymetrów wypuścimy troszeczkę dalej. No ten to na pewno jak go wypuszczę, to momentalnie odprowadzi mi stado. O, tutaj gdzieś się zapadam. O, tutaj cię wypuścimy. Tutaj sobie na pewno fajnie poradzisz pod mostem. Zmykam. Gdzie uciekniesz? Ale fajnie. Poszedł, patrzcie, pod kamienie. Skubany. Schował się pod kamieniami. O, poszedł. No i dobrze. I bardzo dobrze. Teraz trzeba wejść z powrotem na górę. I znowu będziemy rzucać. Miałem już iść na drugą stronę, ale jeszcze troszeczkę tutaj postoję w takim razie, skoro się dzieje. Szkoda, że nie wziąłem ze sobą podbieraka, bo bym je wpuszczał do podbieraka, a później bym je wszystkie wypuścił na raz. Wtedy na pewno by mi nie odprowadzały stada. Zanim pójdę na drugą stronę, to jeszcze chcę sprawdzić, tam jest taka delikatna e, jakby zastawka, stopka. Tylko tutaj dalej brzegu przejdę, tak żeby nie przy samym brzegu i nie straszyć. Tu jest fajna zastoina, nie jest głęboko. Zobaczymy, co tutaj będzie dalej. Tutaj też dalej są takie fajne progi. Tam bobry ścięły drzewo. Za tym czymś zastawionym może coś się dziać. Tutaj na razie to widzę piasek. Tak jest płytko. Ale tutaj, tutaj mnie za tym korzeniem interesuje. Tu było trochę głębiej, jak pamiętam. Tutaj jest taka wyrwa jakby. A za tą wyrwą może coś stać. No tu jest ciutkę głębiej. Także sprawdzimy, czy tutaj może coś stać. Jakiś okoń. To nie próbuje, ten nie łowi, prawda? No zobaczymy. Puścić nie zaszkodzi. Rzucić raz, drugi. Jeszcze tam kawałeczek dalej. I pójdę na drugą stronę.
Może tutaj będą większe okonie. Niewykluczone. Tutaj już źle mi poszło. Źle się rzuciło bardziej o tutaj, bo tutaj mnie interesuje o tutaj ten dołek. Tu już powoli. Nic z tego. Tu za bardzo zbija mi prąd. Mimo to, że jest tutaj nawet ciekawie. Myślę, że jakby była większa woda, to to będzie bardzo fajne miejsce. Ale dopiero jak będzie większa woda. Na razie jest z wodą bardzo, ale to bardzo słabo. O tutaj może coś się uda oszukać. O tym miejscu chciałem jeszcze to miejsce sprawdzić. Tu idzie troszeczkę wolniej ten nurt przez te ziele. Nie zobaczymy. Jeszcze mnie ciekawi tamta strona, ale to już później może. No takiej małej wody dawno nie widziałem na rzece Krznie. W ogóle ten rok to jest... O, było branie. Jest ewidentnie rzeka ma bardzo mało wody. Było pstryknięcie, ale akurat patrzyłem na drugi brzeg. Tylko poczułem na wędce i już nie zdążyłem zareagować. Jeszcze raz rzućmy. Jeszcze raz. Znaczy miło by było klenika złapać na boczny trok. Kilka razy w życiu mi się to udało. Nic z tego.
Idę na tamtą stronę. Już ziele mam. Idę na tamtą stronę rzeki. Przejdę przed mostek, widzicie most przede mną. No i porzucamy tak troszeczkę inaczej. No to zobaczycie już za chwilę. No i już jestem po drugiej stronie. Zobaczymy z tej strony. Będę rzucał tutaj tam w te odmęty. O, na tamtą stronę i będę ściągał na tą stronę. Może będzie ciekawiej. Jak nie będzie brań, to najwyżej pójdę z powrotem. Tam coś tam... O! Było branie, czyli są brania. Czyli one bardziej mogą być tak, że biorą, gdy paproch schodzi z płytkiego na głębokie, w nurt. Paproch ściągnięty? Nie. Dobrze. O. Przesunę się kawałek w dół, bo tutaj jest za duży kąt. O. Tutaj. O tutaj, o tutaj. O. Zobaczmy. Stąd złapałem pierwszego konia. Dlatego poszedłem na tamtą stronę, mając nadzieję, że będzie fajniej. Ale z tamtej strony jest tego ziela troszeczkę dalej wystaje. Patrzcie, jak bobry się rozprawiły z drzewem. A tutaj drugie kolczaste już zabierają się za obcinanie. Zobaczmy, co tutaj, jak tutaj wygląda rzeka. Niby jest zastawka, ale jest strasznie płytko. Nie ma sensu nawet próbować. Tutaj są jakieś takie dwa progi. Tak jakby deski były przez całą rzekę. Nie wiem, co to jest. Nigdy tutaj widać, że są jakieś przęsła stalowe. Mocno stalowe. Może była jakaś tama kiedyś. Kiedyś, kiedyś, kiedyś. Coś tutaj na pewno było.
Popatrzmy, jak wygląda rzeka tutaj. Tutaj płytko. Dlaczego mówię, że płytko? Jestem w okularach polaryzacyjnych i widzę po prostu dno. Jak widzę piasek prześwitujący się, to uważam, że nie ma sensu tutaj rzucać. Dlatego przemieszczam się powoli dalej, patrząc z dalszej odległości, czy gdzieś jest głębsze przegłębienie takie małe. Dobra, szukamy, zobaczymy. Myślę, że czas by było spróbować wybrać się może ze spławikiem i poszukać ryby na spławik, może jakieś klenie. Kto nie próbuje, ten nie łowi, jak to mówią. To, że ja go nie widzę teraz, to nie znaczy, że go tutaj nie ma. Ale tutaj coś było robione chyba, wybierane w tym miejscu. Tutaj pod tym drzewem chyba było delikatne przegłębienie. Zaraz sprawdzę. Na pewno rzucę ze dwa razy. Może akurat coś tam się schowało i uda się to przechytrzyć. Popatrzmy, popatrzmy, poobserwujmy rzekę. Obserwacja rzeki to podstawa w łowieniu ryb. Niby jest przegłębienie, ale to takie bardzo marne przegłębienie. <clears throat> Nie widzę, tutaj coś było wybierane na sto procent. Dobra, nie wiem, dalej chyba nie będzie ma po co iść nawet, bo wiem, jak wygląda dalej rzeka. Ale wiecie co? Dojdę do tego mostu i wrócę się tamtą stroną. Zobaczymy. I pójdę jednak z powrotem w te miejsce, którym najwięcej ich złapałem. A jeszcze przy okazji sprawdzę, czy tutaj się coś nie zmieniło. Może a nuż jakiś dołek się stworzył. Mamy po dłuższej przerwie, ale maluch. Ale po dłuższej przerwie wróciłem na miejscówkę z powrotem. Maluszek, i to straszny maluszek. Zmykaj.
Będzie dobra ryba. I to będzie bardzo dobra ryba. O, wychodzi na środek. Uuu, będzie albo szczupak, albo naprawdę ładny okoń, albo coś podpięte. Ale to będzie coś dużego. Coś dużego, coś dużego. Będzie ładny okoń chyba, wydaje mi się. Nie, szczupak. Chyba szczupak. Tak jest, szczupaczek. A już myślałem, że będzie ładna ryba, cieszyłem się. A tu jest zielony, nieduży zielony. Mały, ale jest zapięty tak, że po prostu... O, właśnie się odpiął. Patrzcie. Odpiął się, zsuwa się. Cyk, cyk. Grzecznie. Dostanie... O! <laughs> Ołowiem w główkę go puknąłem. Popłynął. Szybko. Nie bierz mi więcej, uciekaj. Już wiem, czemu konie przestały brać. No ale hol był fajny. No i tym oto szczupaczkiem kończymy dzisiejszy odcinek. Taki szybki wypad nad rzeczką w rodzinnym mieście, nad małą rzeczkę, oczywiście rzeczkę Krzneł. Kilka okonków, dwa szczupaki były. Jeden gdzieś tutaj chwilę pobył i się odpiął, drugi tutaj na szczęście też się odpiął. No i cóż, okonki może wielkościowo nie przerażały, tak? Chciałbym połowić większych, no ale gdzieś te większe, że tak powiem, emigrowały. A gdzie? To kto to wie, ale przyjdzie czas, że znajdę je. Dobra, tyle z dzisiejszego odcinka. Oczywiście zapraszam do subskrypcji, na linki w opisie. No i do zobaczenia na kolejnym odcinku. Cześć!